Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq, a to jest kontynuacja mojej serii Risen 2 Mroczne Wody ze wszystkimi dodatkami DLC. Pierwszą wyspę, a tak w zasadzie drugą, czyli Takarigui mamy już za sobą. Większość zadań, które mieliśmy do wykonania, zostało wykonane. Spójrzmy sobie w dziennik. Został nam tylko strój pirata. Tego zadania niestety nie wykonam, ponieważ Largo jest właścicielem kolczyka, który zapewnia nam bonus +1 do cwaniactwa. I ten kolczyk postanawiam sobie zostawić do końca rozgrywki. Zostaniemy zaraz piratem, idziemy na statek Stalowobrodego, a więc przygodę na statku czas zacząć.
Córko! Patty, w końcu!
Ty stary łajdaku!
Posłuchaj.
Opuściłeś mnie!
Zostawiłem ci worek złota.
Tak chciałeś zapłacić za opuszczenie swojego jedynego dziecka? Wsadź sobie ten worek.
Wzywało mnie morze. Dziś czuję to samo, co czułem wtedy.
Znowu chcesz mnie zostawić? Co z ciebie za ojciec?
Taki, który ma wrogów. Mnóstwo wrogów. Przebywanie ze mną bywa ryzykowne, dziewczyno. Chciałem, żebyś była bezpieczna.
<laughs> Jak dotąd bycie bezpieczną z dala od ciebie nie sprawdziło się, prawda?
Pewnie byłoby lepiej, gdybyś była ze mną. Co ty na to?
Mówisz poważnie? Ale oczywiście, że chcę z tobą płynąć.
W takim razie witaj na pokładzie. Ten typek, którego przyprowadziłaś, czy to kolejny wrażliwiec?
Myślałam, że ci się przyda.
Dopiero co wlazłaś na statek i już chcesz podejmować za mnie decyzję?
Czy możecie przestać zachowywać się tak, jakby mnie tu nie było?
Zamknij się!
Zamknij się! Jeśli udowodni, że jest prawdziwym piratem, zabiorę go ze sobą. Ale ostrzegam cię, nie próbuj mu pomagać. Ten twój chłoptaś musi najpierw złożyć przysięgę, jeśli chce się z nami zabrać.
Tylko on? Ja też powinnam.
Po moim trupie!
Nie kuś mnie, starcze.
Moja córka nigdy nie będzie piratem.
Byłabym lepszym piratem niż wy wszyscy.
Zapomnijmy o tym i chodźmy się napić.
Ach, tylko jeśli stawiasz, szalony staruchu.
Za skarby tego świata!
Tak jest, zdrówko!
<laughs> No, nie wiadomo co powiedzieć przy takich dialogach. Myślałem, że już będę piratem. Dobra, pogadajmy ze Stalowobrodym.
Gonisz za moją córką. Powodzenia, chłopcze. Ale jestem pewien, że nie jesteś tutaj, by wzbogacić się kosztem inkwizycji. Czego więc szukasz?
Szukam broni przeciwko Krakenowi.
Doprawdy? I co z nią planujesz zrobić?
Użyję tego do zabicia bestii.
Ha, nieźle, ale harpun tytanów może posłużyć nie tylko do zabicia Krakena. Ktoś wystarczająco odważny mógłby wykorzystać go przeciwko Marze.
Na przykład ja. Co o niej wiesz?
Mara? Co o niej wiesz?
Czego ja o niej nie wiem? Jest władcą tytanów i ma na swoje skinienie wielu sługusów. Tak jak ten, kto ma harpun tytanów. Zrobi wszystko, by go chronić.
Rozumiem dlaczego. Co wiesz o harpunie tytanów?
Wiem, kto go ma i gdzie go znaleźć. Wystarczy? Pamiętaj tylko, że nie będzie mu go łatwo odebrać. Rusz po niego razem ze mną. Muszę wiedzieć, że naprawdę go chcesz.
Oczywiście, że chcę. A co do Garcii?
Kim jest kapitan Garcia?
Dobrze, chłopcze, zejdę do twojego poziomu. Wybrałeś nie najlepszy czas, żeby zostać piratem. Obecnie toczy się wojna piratów.
Słyszałem.
To nie tajemnica. Ci łajdacy Garcia i Wrona sprzymierzyli się z Marą. Dała za to Wronie harpun tytanów, a Garcii trupią dłoń.
Chcemy więc dopaść Wronę?
Ale jacy my? Jeśli masz coś do niego, możesz zrobić to sam.
Dobra, twoja córka mi ufa.
Twoja córka mi ufa.
Byłeś w Puerto Sacarico. Którą drogę obrałeś? Przez dżunglę czy przełęcz?
Już nawet nie pamiętam, oczyściłem te dwie drogi jednocześnie. Chyba wybrałem dżunglę na początku.
Droga przez dżunglę.
Ryzykowna. Dowodzi, że masz jaja. Problem tkwi w tym, że zabrałeś tam moją Patty.
No dobra, no i co dalej, co dalej?
Co mam tu zrobić? Opowiedzieć, jak pokonałem Tytana Ognia? Albo o tym, że piję, walczę i rabuję jak każdy pirat stąd?
To byłby świetny początek. Zawrzyjmy umowę. Dostarczysz nasz rum na pokład i będziesz w załodze. Cóż to ja słyszę? Pozbyłeś się Meksa?
Zgadza się, a także utopca, z którym rozmawiał.
Zdradził nas dla Mary, tak? Dwulicowy łajdak.
Mogłem się domyśleć. Należał do ludzi Garcii. Dobra robota, chłopcze. Nie straciliśmy go. Ponoć wklepałeś temu złamasowi Hankowi. Dobry chłopak.
Dobra. No i co jeszcze z rumem?
Jakiś problem z rumem?
Ta stara gnida Berbeluch nie ma już dla nas ani trochę. Powiem ci jedno, nie wypływamy w morze bez naszego rumu. Ten szczur lądowy próbował mi wcisnąć, że ma problemy z dostawami.
No i dobra, chyba czas pochwalić się moimi osiągnięciami.
Mam coś, po czym zmienisz o mnie zdanie. Uwolniłem pirata, którego zamknęli.
Naprawdę? Kto to jest?
Largo. Był w wieży w Puerto Sacarico.
Napadasz na więzienia inkwizycji i uwalniasz zamkniętych piratów? Brawo, chłopcze!
Berbeluch da ci twój rum.
Teraz mówisz do rzeczy. Natychmiast zajmę się negocjacjami.
Znalazłem skarb Pita.
Wiem chociaż, że umiesz odczytać mapę.
Znalazłem skarb O'Briena.
Wyłudzając od niego mapę. Podstępne metody. <laughs> Tak robią piraci.
Splądrowałem ruiny.
To nie był najlepszy pomysł, chłopcze. Ukradnij ich skarby, a przodkowie Indian mogą się nieco na ciebie rozzłościć.
Dam sobie radę. Jak będzie? Weźmiesz mnie na pokład?
Niech pomyślę. Moja Patty cię lubi, ale mnie się to nie podoba. Nie boisz się utknąć? I ta sprawa z Hankiem. Wolny Largo. Skarbem Pita. Skarbem O'Briena. Zmierzyłeś się z utopcem. Ograbiłeś ruinę.
Pamiętaj o rumie.
Ach tak, i rum.
Jak brzmi decyzja?
Patty ma chyba rację. Masz zalety. Złóż przysięgę i wchodzisz.
Super. Nie chciałem przerywać tego epickiego monologu Stalowobrodego. I już za chwilę, już za momencik zostaniemy prawdziwym członkiem piratów oraz załogi naszego jednookiego kapitana.
Co to za przysięga?
Każdy, kto ze mną żegluje, przysięga na własną krew, że jest prawdziwym piratem. Wspólna żegluga i wspólna walka. Tak robią piraci. Potem zostajesz piratem i jesteś nim do dnia śmierci. Nie ma odwrotu.
Super.
No, zapytajmy o te wszystkie rzeczy.
A podział łupów?
Każdy dostaje swoją część, chociaż nie planowałem żadnych rabunków. Mamy szukać tej artefaktycznej broni. Już zapomniałeś?
Jakie mam obowiązki na statku?
A, dobre pytanie. Znajdziemy coś dla ciebie. Wachta na bocianim gnieździe, podnoszenie żagli, co tylko będzie trzeba.
Dokąd płyniemy?
Na wybrzeże Ostrzy, na Arborei. To tam płynął ten drań Wrona i on ma tę broń. Złóż przysięgę, ja zbiorę załogę i wyruszamy. Jeśli chcesz z kimś jeszcze porozmawiać, zrób to teraz.
Rozumiem.
Gotowy, by złożyć przysięgę?
Oczywiście.
Jestem gotowy.
Świetnie. Zdejmij ubranie.
Co?
Ten chłopak potwierdził swoją wartość, ale jeszcze nie jest jednym z nas. Dopóki nie złoży krwawej przysięgi.
Ha, to dopiero będzie zabawa.
Cisza! Powtórz za mną. Oddaję krew za załogę.
Oddaję krew za załogę.
Oddaję krew za kapitana.
Oddaję krew za kapitana.
Dzielimy krew, skarb i wrogów. Przysięga jest wieczna. Na całe życie i jeszcze dłużej. Witaj w załodze.
Do dna!
Do dna.
Jesteś na pokładzie statku Stalowobrodego! Nie obijaj się!
Jak tam sprawy z Lolą?
A, słabo. Szkoda.
Wiedziałem, że cię wydyma.
Chciałbym. Co myślisz o tym nowym?
Może się przydać. Stalowobrody żeglował z gorszymi.
Ta, stare dobre czasy.
No, o mnie gadali. No i co? Już jestem piratem, mogę założyć te wszystkie swoje ubrania z dodatku ubranie pirata. Na nogach niestety nic nie mam ciekawego. Pirackie buty z cholewą. Zobaczmy, jak się prezentuje teraz nasza piracka postać. No i świetnie. Tak powinniśmy być ubrani już od bardzo dawna, żeby wczuć się w ten klimat. Ja jeszcze zapiszę sobie grę i możemy wyruszać.
Zrobione. Piratem jesteś i piratem pozostaniesz. Przygotować się do odpłynięcia. Ruszamy na wybrzeże Ostrzy. Ponieważ jesteś nowy na pokładzie, możesz wydać rozkaz odpłynięcia.
Odpływajmy.
Gotowi do odpłynięcia.
Słuchać, leniwe psy! Dalejże, na wanty! Precz z nią! Przygotować się do podniesienia kotwicy!
Jedna z najpiękniejszych scen w całej grze. Odpływający statek z wybrzeży Takarigui na tle nocnego gwieździstego nieba. Podziwiajcie. Ha. Nowa wyspa. Nowy klimat. Tu już bardziej tak tropikalnie na plaży. Ale też bardzo...
W końcu dobrze. Wrona się zdziwi, jeśli myśli, że może się przede mną ukryć.
Gdzie zaczniemy szukać?
Nie wiem, ale czuję w kościach, że te patałachy na wieży nam powiedzą.
Coś miałem powiedzieć, ale oczywiście zapomniałem a propos klimatu tej wyspy. No i dobra, dwóch nie stanowi chyba dla nas żadnego problemu.
Dwóch nie stanowi problemu.
Jesteś żądny krwi, co? Rozwiążmy im języki, zobaczymy, co wiedzą.
Bardzo fajnie. Mamy od razu pełny pasek życia i na początku już jesteśmy uraczeni jakąś skrzynią. No, nie jest dużo tego lutu, ale zawsze coś tam się przyda. Ja między odcinkami sprzedałem sobie troszeczkę rzeczy, żeby być trochę bardziej bogatym. Mam nadzieję, że wieża jest w tą stronę. Ja sobie zapiszę grę. Ten zapis możemy wywalić. I idziemy na przygodę. O, jakiś kokos.
Stać!
Kapuszeku?
Teraz widziałem już wszystko. Piraci działają wspólnie z dzikusami.
Stalowobrody? Co ty tu robisz, ty zramolały fiucie?
Katajopi.
Co on powiedział?
Chłopcze, jestem kapitan Stalowobrody. Nie potrzebuję twojej zgody, żeby tu być.
Kapusieku! Kapusieku bambule!
Nic dobrego z tego nie będzie, prawda?
Uważaj, co mówisz, dziadu! Kto z nami zadziera, ten zadziera z samym kapitanem Wroną.
Wrona? Znałem go, gdy wciąż jeszcze czyścił pokład z Mewiego Łajna.
Dosyć gadania. Zabić ich.
Katajopi!
Co to znaczy?
To znaczy, że najpierw zabijemy tego idiotę, który nie mówi po naszemu.
Na nich!
Katajopi kapuszeku. Nic z tego nie rozumiem, ale myśliwy zaraz będzie martwym myśliwym. Mam nadzieję, że moja załoga będzie się trzymała równie dzielnie jak ja. O, pierwszy przeciwnik już padł. Dobrze, że mam pod klawiszami szybką możliwość uleczenia się właśnie zapasami żywności. Trafienie krytyczne. To właśnie to, co kupowaliśmy sobie jakiś czas temu chyba jako naszą dodatkową umiejętność.
Ech, dopiero co przybyliśmy, a ty już wpakowałeś nas w kłopoty.
Oj, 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 Patty, Patty. Spytajmy się, <laughs> czy tobie się nic nie stało.
Jesteś cała.
Tak, ale to nie twoja zasługa. Dobra, przyjrzę się uważniej tej wieży.
Dobra, a ja przyjrzę się uważniej ciałom naszych przeciwników. Włócznia jakieś. Ciekawe, kiedy będziemy na swojej drodze mogli spotkać jakiegoś kupca, gdzie będziemy mogli wymienić te wszystkie towary na jakieś złoto. Pogada.
To dobre miejsce na obozowisko. Spójrz na to! Dobry rum z Takarigui! Aż włosy na klacie stają dęba. Stawiam, że to wyrób Berbelucha.
Siedzieli tu i pili?
Gdyby nie pili, kiepscy byliby z nich piraci. To stara sztuczka. Przeciwnik się spija, a ty bierzesz go z zaskoczenia.
No dobra.
Wiesz chyba, że rum nie jest najważniejszy w życiu.
To prawda. Jest jeszcze łupienie i dymanie.
I to ma być pirat.
Czas ruszać naprzód! Naprzód!
No jaki przód? Gdzie idziemy?
Co teraz?
Wrona uzyskał pomoc od paru dzikusów, co nie znaczy, że wszyscy są po jego stronie. To chytra banda. Musimy się dowiedzieć, jak sobie pomagają.
A co z protektorami?
Jak ich znam, będą się kryli za barykadami w Puerto Isabela. Może jak włosy im na klatach wyrosną, to może pomogą nam przeciwko Wronie. Ale ja się ciągle zastanawiam, gdzie jest jego statek.
Jaki statek? A, kapitan Wrona. Dobra. Co by tu wybrać? Wybierzmy może bardziej prawdopodobną wersję.
Może inkwizycja go zatopiła?
Aha, może, ale nie sądzę. Gdyby został przejęty, stałby w Puerto Isabela.
No to chyba tam należy się udać.
Tak myślisz?
Cóż, a jeśli Wrona ukrył na nim harpun tytanów?
Inkwizycja by go znalazła.
Wrona byłby nędznym kapitanem, gdyby nie znał najlepszych schowków na swoim własnym okręcie.
Co więc robimy?
Musimy podjąć decyzję, którą można by nazwać samowolną. Dowiedz się, czego Wrona chciał od dzikusów, albo udaj się na południe do Puerto Isabela i znajdź jego statek.
Dobra. Tak też zrobimy.
Co może nas spotkać w Puerto Isabela?
Banda wrogo nastawionych łajdaków z Inkwizycji. Ot co? Protektorzy obsadzający obronę miast i patrolujący okoliczne obszary.
I uważasz, że udanie się tam jest dobrym pomysłem?
Bezczelny gnojek.
Czemu? Czemu?
Ale czy myślisz, że mogliby nam pomóc w walce z Wroną?
Nienawidzę protektorów, oni nienawidzą mnie, ale my wszyscy nienawidzimy Wrony. Muszę jedynie przekonać ich do tego, by nam pomogli. Ci protektorzy to zręczne chłopaki. Ustrzeliliby nawet muchę. Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby ktoś o takich zdolnościach strzeleckich był po naszej stronie. Jeśli ładnie ich poprosisz i jeśli cię wcześniej nie zabiją, może cię tego nauczą.
Tak też zrobimy. Zdecydowanie bardziej wolę być po stronie strzelców z Inkwizycji niż dzikusów z lasu.
Chodźmy do inkwizytorów i znajdźmy ten statek.
Jak chcesz, to pokażę ci drogę do Puerto Isabela. Daj znać, kiedy chcesz wyruszyć.
Dobra.
Podstępne dranie.
Tak też się stanie.
Pracują z dzikusami.
Ja tutaj sobie zaraz poszukam jakichś ciekawych miejsc na tej wyspie i widzimy się w następnym odcinku w tym samym miejscu, gdzie udamy się właśnie na poszukiwanie miasta Puerto Isabela.
To zagrywka Wrony? Skoro już tu jesteśmy, możemy się rozejrzeć.
Czy dobrze myślę? Nawet nie mam mapy morskiej tego obszaru, także żegnam się z wami. To był Jaszq. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Peace!